Chyć się roboty, mówili. No to się chyciłem. Zaznaczamy teren powolutku. Proszę. Tu zrobię wam małe tournée. Wchodzimy. Dzisiaj będziemy wyburzać to całe. I tutaj mamy całe dla nas pomieszczenie na dole. Tu moja żona, pomachaj trochę. Tutaj mamy. To będę dzisiaj wyburzał. Tu stoi młot wyburzeniowy, już czeka na mnie. Tutaj będzie zmiana i kibelki będą tutaj zrobione. Jeszcze mamy taką przestrzeń i wszystko inne. Tak wysoko, ładnie. A tutaj na początku sobie wchodzimy na górę po schodach i tutaj będzie kilka salek. Tutaj będzie dla dzieci wszystko. Tutaj już Zuzia, o, swój kącik ma. Yo, yo. Halo. <laughs> Tutaj będzie kuchenka i tak dalej. A tutaj pokój zwierzeń prezesa. I tam kibeleczek. Yo. Może zatrzymać. O, żono, żono.
No, się chyć roboty, a nie nagrywać.
A, <laughs>
Witamy, witamy szefa.
Poszerzamy horyzonty. O, majster! Go, go, go!
Tak się pracuje.
Tak się pracuje. Yo, yo, patrzcie. Odzyskujemy miejsce. No i patrzcie. Elegancko. Ohoho, teren odzyskany. Patrzcie, jaka salka tutaj teraz się powiększyła nam. Wow. I będziemy wszystko zmieniać. Elegancko. To dzisiaj job done. Alleluja.